Dzień dobry wszyscy przyjaciele i witajcie w siedemnastej części Ender Lilies. Musimy iść w prawo, tak? Gdzie ja jestem? Czekaj, jestem tutaj. A, bo znaleźliśmy to przejście. W prawo było chyba zamknięte. Pach, pach. I musimy iść tu. Tu też jest zamknięte z tego co pamiętam. Tak. Dobra, co ja mam za ten? Duszyczki przy sobie. Mam truciznę, mam kulkę, mam miecz, tu mam tą pałkę tego, tego, wojownika starego. Tornado i tą kulkę. Dobra. O fuck! Ty, ja tu miałem być? Ty. Au. Nie wiem, czy to była pułapka, czy co? Gdzie ja jestem? Jak ja tu spadłem na dół? Przecież... Ale ładny ołtarz. Hmm, nie wiem. Samobójca. Bum. Patrz. O, fuck. Daj, bitch. <clears throat> Tak, kuźwa jeszcze. Au. Nie no, chyba dobrze idę, ale kurde, trochę się wystraszyłem tego. Tej pułapki. Mm, ale w tym grze jest piękna muzyczka, nie? Au. Ale mi życie skosił. Nie, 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 nie. Joj, stary. Ależ tu żyć zabiera. Pff. No. Kurde. Ty prawie zginąłem. Gdzie mam iść? Wiem, że na dole jest ten. No właśnie, ten, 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 ten. Nie wiem, czy on też, też tu jest.
Trzeba po prostu synchronizować jego ataki. Ej, nic naprawdę. No byłem pewny, że coś tu będzie, chyba że gdzieś tu jest jakiś sekret. <clears throat> Tu się wydaje jakby. No dobra. Tam spadliśmy. Dobra, na górę. Na górę idziemy. O! Defense of the Twin Spires. Defense, defense. O, dźwignia jakaś. Czyli skrócik jakiś. Ej, no. Naprawdę, Lili, no bez jaj. O, tu mogę wejść. Coś tu jeszcze jest, bo jest nieodkryty teren całkiem. Ja tu muszę kuźwa znaleźć. Giń, ciulu. Kurde, duże to pomieszczenie jest. Nie, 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 nie. Patrz, trafię miecz, naprawdę. <clears throat> Ty dwóch zabił. O, tu coś jest. Jej. Jeszcze coś tu jest. Hmm. Stary, no. Za pierwszym razem to mnie wzięło, ale teraz to już jest trochę... Powtarza się po prostu. Albo po prostu muszę patrzeć pod nogi. Może się uzdrowić? Tu się wydaje, jakby coś było. Albo nie. Mam nadzieję, że potem w tej grze dostaję... Czekaj, gdzie ja spadłem wtedy? No! Hmm. To nawet nic tak dokładnie nie widać, że tam jest jakiś, nie wiem... Przepaść. Ty no. Dobra, pójdziemy całkiem górą. Tam na schodki. Op. Co ja się lepiej uzdrowię, tak dla pewności. A tu dalej coś jest. Gdzieś. Nie, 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 nie.
Gdzie jestem? Tam, gdzie save point. Hmm. Jakim cudem to znowu dotarłem? Tak, tu szedłem i spadłem na dół. To po cholerę ja się wracałem. Au. Kurde, durniu. A coś tu jeszcze jest, tylko nie wiem co i nie wiem gdzie. Dobra, będziemy tu później się wracać, jak będziemy mieli jakieś nowe umiejętności. Blup, blup. Sobie mogę odpocząć na ławce, ale dobra. Nie. Nie wiem, te świeczki mnie ranią, czy nie? Au! No już nie mamy życia. Nie ten guzik jeszcze. Nie doleciał. Nie doleciał. Doleciał. Dobra. Dostał? O stary, zgiń. Dziękuję. Kuźwa. Czy tak naprawdę wiele wymagam? No fuck. No trafił mnie jeszcze. Bałem się, że będzie tu ten... Ten straszny. Dobra. Co to? Level up. Wiedziałem, wykrakałem, kuźwa. Ale kurde, wykrakałem, nie? Dobra. Już nie mam życiałek, cholera jasna. To stary. Pff. Kurde. Gdzie ja cholera jestem?
Chciałem zeskoczyć na dół, ale się boję. No, tam jest twardy grunt pod nami, więc... Czekaj. Tędy przyszedłem. Kurde, dureń. Nie wiem, mi się wydaje, że jeszcze nie mamy zbyt wielu umiejętności odblok- odblokowanych, dlatego tyle jest niepodkrywanych wszystkich miejsc jeszcze przez nas. No, jest jeszcze łucznik. Ale to jest dobra ta, ta królowa, znaczy ta wiedźma. Nie, trafił mnie jeszcze. No jesteśmy na raz, kurde. Oj. O, tam jest coś do wzięcia. Nie na dół! Save point. Yes. Jej. Gdzie był ten save point? Tam coś jest chyba. Gdzie ja kurde jestem? Dobra, jakiś progres jest, ale... Dobra, odpoczniemy, bo już nie mamy życia, ani nie mamy życiałek, nie mamy kurde nic. A może coś stuningować? Tego mógłbym stuningować. To też. Mam sto pięćdziesiąt, naprawdę? Wow. Czego ja używam często? Może to walnąć sobie raz, bo to jest nawet ten, pomocne. Atak range będzie większy i po prostu atak. Atak combo i action speed. A nie, tego nie mogę nawet, bo mam siedemdziesiąt trzy. Hmm. Nie wiem. Dobra, sejwujemy to na pewno. Zobaczcie, co jest z prawej, z lewej strony. Absolutnie nic. Znaczy jest coś, ale... Co tam się świeci? A, to pewnie będę mógł później, jeżeli coś stuningujemy. Tu jest jakieś zejście na dół, znaczy spadnięcie na dół.
Jakiś tam progres mamy. Kuźwa, to co? Czekaj, tu windę chcę zobaczyć, bo tam na górze coś było. Tylko nie wiem, czy na górę możemy wejść. Znaczy, wjechać. Nie, dupa, nie możemy. Kurde. No dobra. Ciekawe, czy oni dają dużo doświadczenia. Jak się je zabije normalnie. Dobra, ciebie sczyzujemy. Dobra. Gdzie tu jest kuźwa jakiś boss? Potem poziom się ciągnie i ciągnie. Fuck. Tam na górę nie wejdziemy. No, czemu on nie wykonała dwóch skoków? Ech. Dobra. Tu musi coś być, nie ma bata, że nie. Poza samobójcą oczywiście. Jesus. O! Jej, pięć żyć. Znaczy pięć, ten. No, plus pięć do życia. Po całość iść. O, ale ominąłem. Teraz nie wiem, czy tam można iść po tej ławeczce. Można. No, gin. Ciulu. Dobra, co to jest? Heirloom of Land's End. No. Też mi się uzdrowić. Kuźwa, tu jest, nie?
Dobra. Nie, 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 nie. Wracamy. Tam musi coś być dobrego, nie ma co. No nie wierzę, że nie. Po tylu platformówkach... Platformówkach, co ja gadam? Po tylu skokach wyczynowych. Jak nic nie będzie, to się wkurzę. Tu coś jest, tam coś jest, kurde. Dobra. Tu chyba nie ma nic. Boże, to się dalej ciągnie? Gdzie się wysadzają? Jesus. Dobra, dajcie coś dobrego, bardzo dobrego. O, o. Dali mi ciszę. Tu nie wrócimy. Nie, nie mówcie, że to jest przejście do bossa takie, takie duże. <gasps> Chyba tak. Fretia Memory. Co to jest? Nowy poziom? Znaczy nowa miejscówka? Nie. Super, teleportujące się kurcze ciura. Nie, to nie powinienem być chyba jeszcze. Nie, ja wreszcie wracam. Nie, to nie powinienem być chyba jeszcze. No tak, bo nawet tam nie doskoczę. Kurde, tyle skakania na nic. Szlak. To gdzie mam iść w takim razie? Hmm. Bo tam w prawo trzeba było iść, a nie na górę. Ach, tyle skakania, kuźwa, na nic. Chyba sprawdzimy, czy ona ma fall damage. Chyba nie. Pff, dobra, na pewno nie ma.
No, bo tu jeszcze było zejście. Dobra. Wracamy do save pointu. Save'ujemy i kończymy na dzisiaj. Jakiś tam mało... Tu coś jeszcze jest. Kurde. Jak tam dojść, nie wiem. A, tędy chyba. Dobra, tutaj kończymy część siedemnastą. I jak zwykle dziękuję bardzo za, za oglądanie. I to już chyba końcówka będzie tych katakumb. Tak mi się wydaje. Ale zobaczymy. Dziękuję jeszcze raz i na razie.